Po kolejnym męczącym dniu jak zwykle udałem się do mojego pokoju. Czułem, jak moje nogi uginały się niczym rozgrzana do czerwoności łyżka. Gdy w końcu dotarłem do pokoju, usiadłem przy biurku, podłączyłem rozładowany telefon do ładowarki i włączyłem stare głośniki stereo. Dźwięk wydobywający się z membran nie był powalający i czysty, ale na tyle głośny, bym pozostawił je włączone. Czułem, jak coraz to nowe fale dźwiękowe wprawiały moje wnętrzności w drgania. Ambient, który włączyłem, spowodował, że nie słyszałem niczego innego, nawet własnych myśli. Mniej więcej godzinę później, gdy ciemność zaczęła ogarniać krajobraz widoczny za oknem, a światła pobliskich latarni nieudolnie ją rozpraszać, zaczęło się to. Słabe światło wydostające się ze starej żarówki rozjaśniało wnętrze moich powiek, wytwarzając dziwne, psychodeliczne kształty. Dopiero po jakimś czasie zorientowałem się, że głośniki zaczęły cicho pikać i szumieć. To było normalne. Zawsze tak robiły, gdy z nich korzystałem, ale tym razem działo się coś dziwnego. Otóż zazwyczaj wydawały dźwięki podobne do tych, które nieraz słyszał każdy człowiek, któremu zadzwonił telefon przy tego typu sprzęcie. Teraz jednak przypominały one kakofonię różnych dźwięków. Szumy, harczenie, piski, sprzężenia zwrotne. Zaniepokoiło mnie to, ale nie na tyle, bym zaczął panikować. Sprawdziłem, czy może coś było nie tak z ustawieniami, połączeniem albo głośnością, ale to nie było to. Muzyka grała dalej, ale po jakimś czasie ów hałas zaczął ją zagłuszać. Odłączyłem i podłączyłem telefon do głośników. Nie przyniosło to żadnych rezultatów. Zapomniałem wspomnieć, że typowe odgłosy pojawiły się nawet wtedy, kiedy były odłączone od telefonu, pod warunkiem, że były podłączone do prądu. Moje rozmyślenia nad rozwiązaniem problemu przerwał głośny, długi pisk o wysokiej częstotliwości, podobny do tego wysyłanego przez NASA w kosmos, mając nadzieję na odpowiedź. Przeszedł mnie zimny dreszcz, wzdłuż i wszerz. Niepokój chowający się w głębinach mojego umysłu przybrał na sile. Nie był to koniec, bowiem pisk został zastąpiony przez cichy szum, któremu towarzyszyły głośne, ukradkowe odgłosy kroków. Bezustanne tup, tup kroków odbijały się echem w moim umyśle. Każdy krok oznaczał, że linia pomiędzy niepokojem a paniką się zmniejsza.
Wsłuchałem się w te dźwięki. Po jakichś dwóch, może trzech minutach usłyszałem czyjś oddech. Brzmiał, jakby jakiś mężczyzna niedawno biegł albo uciekał. Nierówny, chrapliwy i głęboki oddech wprawiał mnie w niemałą grozę. Ustałem gwałtownie na nogi, przez co fotel niechcący uderzył mocno o szafkę. Mógłbym przysiąc, że usłyszałem dźwięk odbijającego się fotela po drugiej stronie. Złapałem się za głowę, rozglądałem się po pokoju w poszukiwaniu czegoś, co mogłoby przekazywać dźwięk. Prócz telefonu niczego nie znalazłem. Od razu jednak skreśliłem tę możliwość, gdyż był on w trybie samolotowym. Dokładnie pamiętam, co się potem działo. O dwudziestej trzeciej czterdzieści dziewięć z głośników wydobył się kolejny, ale i ostatni odgłos. Był to szept. Zniekształcony, jakby metaliczny szept, cichy, ale na tyle wyraźny, abym zapamiętał go na całe życie. Widzę cię. W momencie, kiedy padło to krótkie zdanie, przełącznik światła kliknął głośno w charakterystyczny sposób, sprawiając, że żarówka w pokoju zgasła. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord. Wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.